Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Pełne Twojej chwały były moje usta. Stawiłem Cię prze, przez dzień cały. Nie odtrącaj mnie w czasie starości. Nie opuszczaj mnie, gdy siły ustaną. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Ja zaś będę zawsze ufał i pomnażał wszelką Twoją chwałę. Moje usta będą głosiły Twoją sprawiedliwość i przez cały dzień Twoją pomoc. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Opowiem o potędze Pana. Będę przypominał tylko Twoją sprawiedliwość. Boże, Ty mnie uczyniłeś, uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość.